Słowa uderzyły we mnie jak odłamki szkła, rozcinając skórę, gdy stałam w hotelowym holu w moim skrojonym na miarę granatowym garniturze. Wyrzućcie tę żebraczkę, powiedział mój ojciec na tyle głośno, by wszyscy usłyszeli. Ręka ochroniarza zawisła blisko mojego łokcia, nie dotykając go. Na jego twarzy mignęło zakłopotanie. Patrzyłam, jak oczy matki uciekają od moich, odmawiając kontaktu. Usta mojej siostry Wiktorii wygięły się w ten znajomy uśmieszek, który znałam od dzieciństwa. Ten, który mówił, że znów wygrała. Nazywam się Renata Nowak, mam trzydzieści pięć lat. I to jest historia, jak zamieniłam odwołane zaproszenie w finansowe objawienie. Zdrada nie powinna mnie zaskoczyć. Przez lata byłam rodzinnym bankomatem, odnoszącą sukcesy, ale trudną córką, na którą zawsze można było liczyć w kwestii finansowania wszystkiego, od awaryjnych napraw domu po luksusowe wakacje. Zawsze z obietnicą, że inwestuję w rodzinę. Czego nie wiedzieli, świętując w tej wielkiej sali balowej, to, że dosłownie tak robiłam. Miejsce, które wybrali na swoją ekskluzywną rodzinną uroczystość, było wynajęte na moją spółkę z o o. Wyrafinowany catering z fontanną szampana, na którą matka nalegała, opłacony z mojego konta firmowego. Bilety lotnicze dla krewnych przylatujących z całego kraju, wszystkie przetworzone przez moją kartę korporacyjną. Myśleli, że to z pakietu emerytalnego ojca, fikcji, którą utrzymywał, by zachować wizerunek patriarchy i żywiciela rodziny. Prawda była taka, że nie dostał nic poza złotym zegarkiem i skromną rentą, która ledwo pokrywała ich miesięczne wydatki. Nie krzyczałam ani nie robiłam sceny wychodząc. Po prostu wyprostowałam plecy, utrzymałam kontakt wzrokowy z ochroniarzem, sygnalizując, że odejdę z godnością i spokojnie ruszyłam do samochodu na parkingu podziemnym. Przechodziłam przez marmurowe korytarze hotelu i schodziłam betonową rampą na poziom B, gdzie czekał mój wóz, a mój umysł już planował kolejne kroki. Dopiero gdy zamknęłam drzwi, pozwoliłam dłoniom lekko zadrżeć, otwierając aplikację bankową. siedem tysięcy dwieście złotych. Catering na bankiet anulowany. dwunastotysięczne złote. Loty na Malediwy na miesiąc miodowy Wiktorii unieważnione. cztery tysiące osiemset złotych. Weekend w spa dla matki z jej klubem książki zakończony. pięćdziesiąt dwa tysiące złotych. Miesięczne raty za nadmorską willę zamrożone. Gdy dwadzieścia minut później wjechałam na podjazd swojego domu, telefon wibrował bez przerwy. Najpierw rodzice, potem siostra, potem nieznane numery. Potem głośne walenie do drzwi wejściowych, które sprawiło, że serce podskoczyło mi do gardła.
Przez wizjer zobaczyłam męża Wiktorii, Jarosława, z twarzą purpurową od gniewu, koszulą pomiętą i na wpół wyciągniętą ze spodni. Cicho wsunęłam zasuwę i sięgnęłam po grubą teczkę, którą przygotowałam trzy lata temu. Tę z napisem Plan awaryjny w moim równym, blokowym piśmie. Musisz to natychmiast naprawić, krzyknął przez drzwi bez żadnego powitania. Anulowali nasze jedzenie. Hotel nie chce zwolnić pokoi, a bilety na miesiąc miodowy unieważnili, gdy właśnie się odprawialiśmy online. Oparłam się o framugę drzwi, drewno solidnie nas oddzielało. Dziwne, odparłam neutralnym tonem. Wygląda na to, że ktoś nie sprawdził, kto naprawdę jest właścicielem tych płatności. Mrugał szybko, przetwarzając moje słowa. Zrobiłaś to, bo cię wyrzucili. Nie, powiedziałam, czując dziwny spokój. Zrobiłam to, bo zapomnieli o podstawowej zasadzie gryzienia ręki, która karmi. Upewnij się, że ta ręka nie trzyma wszystkich rachunków. Próbował zerknąć za mnie do mieszkania, może szukając śladów rodziców, może oznak żalu z mojej strony, ale żal dawno opuścił tę sytuację. Podniosłam teczkę, grubą, z zakładkami, pokolorowaną wewnątrz, z podpisanymi umowami, gdzie moja spółka widniała jako sponsor finansowy, z klauzulami anulowania, z moim podpisem jako jedyną władzą, z odwróconymi płatnościami przetworzonymi w ciągu godziny od ich zdrady. Postukałam nią o dłoń. Ostrzegałam ich trzy lata temu, że jeśli będą mnie traktować jak bank, zacznę się tak zachowywać. Karasz całą rodzinę, syknął, zniżając głos, gdy przechodził sąsiad. Uśmiechnęłam się lekko. Nie, chronię swoją inwestycję i ograniczam straty. Jego twarz pociemniała. To twoi rodzice. Nazwali mnie żebraczką przed czterdziestoma osobami. Nie miał na to odpowiedzi. Po prostu odwrócił się na pięcie, mamrocząc coś o prawnikach i załatwieniu tego wyżej. Ale w hierarchiach finansowych nie możesz wspiąć się wyżej niż osoba trzymająca księgę, umowy i kopię zapasową. Zamknęłam drzwi, poszłam do domowego biura, położyłam teczkę i otworzyłam nową, oznaczoną audyt spadkowy faza druga. Rano w skrzynce czekało trzydzieści dwa nowe wiadomości, niektóre uprzejmie błagające, inne otwarcie grożące, wszystkie naznaczone paniką. Matka napisała: Nie mieliśmy na myśli tego, co powiedzieliśmy. Emocje były wysokie. Możemy porozmawiać? Ojciec nie przysłał nic bezpośrednio, tylko przekazał fakturę z sali, teraz nieopłaconą i żądającą natychmiastowej wpłaty.
Ale moja ulubiona przyszła z rodzinnego czatu grupowego, z którego usunięto mnie lata temu. Zrzut ekranu wysłany przez kuzyna. Renata zawsze była wrażliwa. Przypełznie z powrotem. Zawsze to robi. Zaśmiałam się głośno w pustej kuchni, potem odpisałam całej grupie. Przypomnienie. Jestem właścicielką przestrzeni do pełzania i zmieniłam wszystkie zamki. Nikt nie odpowiedział. Tego popołudnia w skrzynce pojawiła się nieoczekiwana wiadomość od Franciszka, księgowego rodziców. Poprosił o spotkanie w sprawie pewnych nieprawidłowości, które zauważył. Konkretnie, że płatności za ich ukochaną nadmorską willę nie pochodziły z ich funduszu powierniczego, jak twierdzili, ale z spółki, której nie mógł zidentyfikować. Rodzice dali mu mój e-mail lata temu, gdy zaczęłam zajmować się ich dokumentami podatkowymi i zachował go w aktach. Gdy rozmawialiśmy, potwierdziłam jego podejrzenia, potem zadałam pytanie, na które czekałam trzy lata. Czy zadeklarowali tę willę jako swój majątek w rocznych zeznaniach? Cisza ciągnęła się kilka sekund. Twierdzili, że to dar spadkowy od prywatnego inwestora rodzinnego, przyznał w końcu. Bez dokumentacji, więc nie tylko byli niewdzięczni, popełnili oszustwo. Wykorzystali moją hojność, by zbudować kapitał w nieruchomości, którą technicznie wciąż posiadałam pod nazwą mojej firmy. Franciszek zapytał, czy podpiszę oświadczenie dla akt podatkowych. Oczywiście, odparłam, po czym zadzwoniłam do mojego prawnika, by omówić, jak szybko możemy doręczyć im papiery, które uczynią tę willę i każdy nieopłacony grosz prawnie nietykalnym. W ciągu czterdziestu ośmiu godzin moja adwokat, Teresa, potwierdziła. Idealne, bo to już nie było o rodzinie, to było o oszustwie. Następnego dnia pojechałam do biura Teresy w centrum, gdzie eleganckie meble pasowały do jej rzeczowego podejścia. Do południa dokumenty były gotowe. Nakaz zaprzestania pomówień, fałszywych oświadczeń i nieautoryzowanego użycia środków, plus wniosek o przeniesienie własności, usuwający wszelkie ustne roszczenia rodziców do nadmorskiej willi. Teresa przesunęła papiery po wypolerowanym biurku. Spróbują cię sprawdzić, czy blefujesz. Uśmiechnęłam się. Już to zrobili. Ten bankiet był blefem. Doręczyciel potwierdził dostarczenie godzinę później. I tak rodzinna uroczystość zamieniła się w finansowe rozliczenie. Tej nocy wiadomość głosowa od matki. Łzawa, chaotyczna, oskarżycielska. Niszczysz nas przez co? Nieporozumienie. Zawsze to robisz. Zawsze taka dramatyczna. Dramatyczna. Słowo używane, by uciszać córki, podczas gdy one płacą rachunki. Pozostawiłam wiadomość bez odpowiedzi, bo coś ważniejszego nadeszło rano. Potwierdzenie od mojego księgowego. Temat. Transfer konta potwierdzony.
Tytuł willi nadmorskiej sfinalizowany. Było zrobione legalnie, nieodwołalnie. Ta willa, ich cenny dar emerytalny, klejnot ich pozycji społecznej, była teraz trwale oddzielona od ich portfela finansowego, a podatki, które ominęli, zgłoszone z odsetkami. Teresa napisała wkrótce potem. Zamknęłaś każde drzwi. Chcesz pójść o krok dalej? Moja odpowiedź była natychmiastowa. Tak, pełny audyt. Zacznij od funduszu powierniczego rodziny. Chcę wiedzieć, gdzie poszedł każdy grosz od dwa tysiące siedemnastego roku. Bo nie tylko nazwali mnie żebraczką. Zbudowali cały swój styl życia na moich plecach. Teraz nadszedł czas, by wystawić im rachunek za krzesła, których nigdy mi nie zaoferowali. Audyt funduszu odsłonił warstwy, których nie wyobrażałam sobie. osiemnaście tysięcy siedemset złotych wypłaconych w tygodniu po moim ukończeniu studiów. Oznaczone jako naprawy awaryjne, ale naprawdę remont kuchni dla Wiktorii. dziewięć tysięcy złotych zapisane jako wydatki edukacyjne, które sfinansowały bilety na koncert w pierwszym rzędzie i weekend w spa dla matki. trzydzieści cztery tysiące złotych przelane na restaurację zabytkowego Mustanga ojca, samochodu, który kiedyś opisał jako nagrodę za wychowanie takich odpowiedzialnych dzieci. Wysuszyli to konto do cna, a potem mieli czelność nazwać mnie żebraczką. Czy to przestępstwo? Zapytałam Teresę. Może być, odparła ostrożnie, jeśli chcesz, by było. Ale nie chciałam więzienia. Chciałam odpowiedzialności. Złożyliśmy wniosek. Żądanie rekompensaty finansowej plus dokumentacja nadużyć funduszu. Mieli trzydzieści dni na odpowiedź lub ugodę prywatną. Wtedy maska wreszcie pękła. S M S od matki. Boję się, Renatko. Proszę, nie niszcz rodziny przez pieniądze. Naprawimy to. Patrzyłam na to długo. Bez przeprosin, bez wzięcia odpowiedzialności, tylko strach. Jedyny język, który naprawdę rozumieli. Odpisałam jednym zdaniem. Niszczyć. Mylisz niszczenie z ujawnieniem. Następnego dnia Wiktoria wrzuciła na Instagram przefiltrowany zachód słońca z długim podpisem. Niektórzy pojawiają się tylko, gdy chodzi o pieniądze. Cieszę się, że wiem, kto jest moją prawdziwą rodziną. Nie skomentowałam. Nie musiałam. Mogli mówić, co chcieli online, ale w sądzie każde słowo wymagało dowodu. Każdy podpis mógł być śledzony, każdy grosz musiał być rozliczony. Nagle córka, którą odrzucali jako dramatyczną, stała się autorytetem, przed którym musieli odpowiadać. Ich prawnik skontaktował się w dniu dwudziestego drugiego. Jego ton był sztywny, język desperacki pod żargonem prawniczym. Zaoferował prywatną ugodę. pięćdziesiąt tysięcy złotych rekompensaty, bez przyznania się do winy i wzajemną umowę o poufności. Teresa zaśmiała się, czytając to. Próbują zalepić szczeliny, zanim sąsiedzi zajrzą.
Ale nie chciałam pieniędzy. Nie naprawdę. Chciałam zapisu. Dowodu, że nie byłam tylko czarną owcą, ale kozłem ofiarnym, cichym dobroczyńcą, nieopłacaną liną ratunkową. Odmówiłyśmy. W dniu dwudziestego piątego ojciec przerwał milczenie. Pojawił się w moim biurze, w firmie, którą kiedyś lekceważyli jako moje małe hobby, a która teraz zatrudnia dwadzieścia siedem osób w dwóch województwach. Stał w drzwiach, z czapką dosłownie w ręku. Duma ledwo trzymała się jego ramion. Wyraziłaś swój punkt widzenia, powiedział. Ale zaraz nas zrujnujesz. Jesteś z tego dumna? Spojrzałam na niego, na mężczyznę, który kiedyś powiedział w pokoju pełnym krewnych, że Wiktoria jest prawdziwą historią sukcesu, i odparłam spokojnie: nie, nie jestem dumna, jestem zmęczona. Zmęczona finansowaniem waszego życia, podczas gdy jestem wykreślana z waszego dziedzictwa. Próbował mówić. Podniosłam rękę. Nazwałeś mnie żebraczką, więc przestałam dawać. I nagle wszyscy przypomnieli sobie, ile jestem warta. Nie przeprosił, nie zapłakał. Po prostu położył złożony czek na moim biurku. Pusty, podpisany. Przesunęłam go z powrotem po wypolerowanej powierzchni. To nigdy nie chodziło o twoje pieniądze, powiedziałam. Chodziło o moje. Gdy wyszedł, otworzyłam e-mail. Wiadomość z systemu sądowego. Oszustwo w dystrybucji funduszu. Wstępne przesłuchanie zaplanowane. Data wyznaczona na trzy tygodnie później. Data przesłuchania rozeszła się po rodzinie jak pęknięta rura. Najpierw cicho, potem zalewając każdy czat grupowy, z którego mnie wykluczono. Kuzyn napisał do mnie bezpośrednio, informując, że wszyscy mówią o dacie sądowej, potwierdzając to, co podejrzewałam. Nie wierzyli, że naprawdę to zrobię. Nigdy nie wierzą. Oczekują ciszy. Oczekują wstydu. Oczekują, że ta odsunięta osoba zachowa spokój, podczas gdy oni ucztują. Ale tym razem nie byłam pomocą. Byłam świadkiem. Teresa i ja przygotowałyśmy wszystko. Oś czasu, wyciągi bankowe, zrzuty ekranu wiadomości, gdzie prosili o pożyczkę tylko tym razem. Wszystkie niewidoczne ja stały się widoczne. Noc przed przesłuchaniem Wiktoria napisała do mnie po raz pierwszy od bankietu. Jeśli to zrobisz, przysięgam, nigdy ci nie wybaczę. Bez przeprosin, bez zaprzeczenia, tylko ostrzeżenie, jakby mój spokój wymagał jej pozwolenia. Nie odpisałam, bo niektórzy nie chcą pojednania. Chcą przywrócenia wersji ciebie, która milczała. Gdy data sądowa nadeszła, weszłam do sterylnej sali sądowej, czując zaskakujący spokój. Rodzice siedzieli po drugiej stronie przejścia z wyprostowanymi plecami i prawnikiem, który co chwilę sprawdzał zegarek.
Sędzia zadawała proste pytania. Teresa odpowiadała matematyką. Wyświetliła wykresy na ekranie, pokazując, jak płatności za willę pochodziły z mojej spółki, jak fundusz był wysysany na osobiste zyski, wakacje, dni w spa, samochody, wszystko pod przykrywką potrzeb rodzinnych. Adwokat rodziców zgłaszał sprzeciw, twierdził nieformalne umowy, upierał się, że to nieporozumienie wyolbrzymione. Sędzia nie dała się poruszyć. Zwróciła się do mnie. Jakiego wyniku pani oczekuje, pani Nowak? Wstałam, głos spokojny. Prawdy na papierze to wszystko. Niech zapis zgadza się z rzeczywistością. Skinęła głową. Udzielone. Z tym moje imię nie było już tylko przypisem w ich finansach. Było nagłówkiem. I po raz pierwszy sala ucichła bez potrzeby eskortowania mnie na zewnątrz. Nie odezwali się do mnie po przesłuchaniu. Żadnych telefonów, listów. Nie mieliśmy na myśli. Tylko cisza, taka jaka następuje, gdy przedstawienie się kończy i gasną światła. Wyrok nie był karny, bez kajdanek czy nagłówków, ale wiążący. Sąd nakazał zwrot nadużytych środków do funduszu, gdzie należały. Tytuł willi przeniesiono na moje imię na stałe. Rodzice zostali usunięci z przyszłego dostępu do aktywów, których nie zarobili. Teresa nazwała to elegancką sprawiedliwością. Ja nazwałam to równowagą. Minęły tygodnie. Mój telefon pozostał cichy. Cudownie. Żadnych próśb, awarii, szantaży emocjonalnych o trochę pomocy w tym miesiącu. Potem nadeszła jedna koperta. Bez znaczka, bez adresu zwrotnego. Po prostu wsunięta pod drzwi. W środku pojedyncze zdjęcie z rodzinnego bankietu. Wszyscy ubrani w srebro i granat. Brzęczące kieliszki pod kryształowymi żyrandolami. W tle rozmazane, ale nie do pomylenia. Ja uchwycona w półobrocie, w połowie wyjścia. Chwila, w której mnie wymazali, uwieczniona przez przypadek. Na odwrocie ktoś napisał: to był moment, gdy wszystko się rozpadło. Natychmiast poznałam pismo Wiktorii, ten sam pochylony charakter, który podpisywał niezliczone jestem winna przez lata. Trzymałam to długo, potem zaniosłam do niszczarki, bo to, co się rozpadło, nie było rodziną. Było iluzją, tą, którą zbudowali z moich pieniędzy, mojej ciszy, mojej desperackiej potrzeby przynależności. A gdy iluzja spłonęła, to, co pozostało, nie było popiołem, było wolnością. Tego dnia stworzyłam nową teczkę, Fundacja Nowak. Grant dla kobiet pierwszego pokolenia, które same się kształcą bez wsparcia rodziny. Początkowe fundusze pochodziły ze sprzedaży willi, mojej. Sześć miesięcy później nie mam bezpośredniego kontaktu z rodzicami ani Wiktorią.
Nasza relacja zakończyła się na stałe w milczącym porozumieniu. Czasem najzdrowsze rozwiązanie rodzinne to dystans utrzymywany z tym samym zaangażowaniem, z jakim kiedyś finansowałam ich życie. Zanim odejdziesz, oto szybki bonus za wytrwanie. Jeśli kochasz uczyć się i rozwijać jak ja, musisz spróbować audiobooków. Mam ekskluzywną ofertę z Audibla. Twój pierwszy miesiąc jest całkowicie darmowy. To dostęp do ponad pięciuset tysięcy tytułów, zero kosztów dla ciebie. Wszystkie szczegóły czekają w opisie. Nie przegap tego.